System miłości, w którym ciągle trwam. On dla wszystkich jest, dla każdego z nas. Przyszedł do mnie też kiedyś, by nadzieję.
Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i wszystkich pięknych istot mądrych i otwartych. Takimi mądrymi była Fula Horak i wielu innych podobnych, która mówiła właśnie, że Biblia, to co ojciec zresztą mówił, że Biblia to już przeżytek, powinno się zapomnieć o Starym Testamencie, bo Biblia tak naprawdę to żydowski wynalazek na władzę i biznes. I dlatego jest ten naród wybrany i próbuje rządzić całym światem i tak naprawdę rządzi bankami wszystkimi. <clears throat> W Ameryce to oni są na pierwszym miejscu. To są właśnie mm, dusze, które wyrosły na, na Biblii, który, którą sobie <laughs> sami napisali. Owszem, jest tam parę zdań dobrych, nie mówię, że nie, ale to jest wszystko wymysł ludzki, czysto ludzki. I Ewangelie podobnie zostały skonstruowane, <clears throat> wyczyszczone, odpowiednio mm, napisane. Fula Horak zresztą też o tym mi mówiła, że właśnie Ewangelie to już archaizm, trzeba by coś nowego. I to samo mi powiedziała co ojciec Pio, że jeszcze trochę prawdy jest w hinduizmie. O ludzkim życiu, o reinkarnacji i tak dalej. W kościele ojciec Pio mówi, że już nie ma prawdy. <clears throat> Jest, można by powiedzieć, <laughs> za pewnym księdzem, że jest <clears throat> święta prawda, tyż prawda i G prawda. <laughs> To jest właśnie w kościele teraz aktualnie. Nie słuchajcie ezoteryków, nie słuchajcie fanatyków religijnych i wielkich teologów, księży, teologów, którzy wyrośli właśnie na tej judaistycznej Biblii. Oni właśnie są już skrzywieni, nie mówią prawdy, bo nawet nie mogą powiedzieć. Niektórzy księża wiedzą o reinkarnacji, wielu wie, ale muszą milczeć, tak jak <clears throat> w partii jest, nie? U Tuska. Muszą milczeć i głosować tak, jak on, szef, rozkazuje. Nawet <clears throat> pan Hołownia mu jest poddany i klęczy przed nim i całuje mu nóżki. Tak samo jest w kościele. Przed papieżem muszą wszyscy klękać i koniec, bo on ma rację. Jaką on ma rację? Żadną.
Tak się przyjęło po prostu, bo papiestwo stworzono. Nie było na początku żadnego papiestwa. Jezus mówi o świątyni duszy, <laughs> a nie o świątyni na zewnątrz. Największa firma na świecie i największy biznes zrobiła na świecie, zrobił Kościół. I religie różne. <laughs> Jakieś sekty, to samo. Wszystko, wszystko to samo. Więc my musimy szukać, my musimy szukać głębiej, szukać całej prawdy, oryginalnej prawdy, a ona jest w nas. Bo dusza jest Biblią tak naprawdę. Jeśli kochasz, to ta Biblia jest żywa i, i miła. A czytajcie Stary Testament. Same zabójstwa, morderstwa, zabijanie i tak dalej. Palenie na stosach potem było. Kościół wojny wywoływał. Biblia to jest podnóżek wszystkich wojen tak naprawdę. I inne religie to samo mają. Walczą między sobą. Widzicie, że to nie jest prawda wszystko. Zmyślone. <clears throat> Natomiast Jezus powiedział, że przyjdzie Duch Prawdy i będziecie czcić Boga w duchu i w prawdzie. Czyli tu, w duchu i w prawdzie, tu jest prawda i duch. I ten czas właśnie teraz tego oświecenia już nadchodzi. I trzeba będzie no, wiele rzeczy zmienić w Kościele, również i w państwie. Nie zrobić państwa jakiegoś stricte świeckiego, opartego na, na Leninie, Stalinie i innych filozofach, <clears throat> którzy tylko widzą materię, nie mają spojrzenia głębszego, nie mają spojrzenia orła. Szymborska przecież też chwaliła Stalina, pisała wiersze, <laughs> Miłosz też o Stalinie. Po prostu oni oszaleli, oni tylko byli pisarzami, niczym więcej. No owszem, tam wiele rzeczy. Szymborska akurat ładne wiersze napisała, dużo ładnych wierszy, takich krótkich, takie sentencje, sedno. Ale niestety miała poglądy takie na początku. Może się bała i dlatego o Stalinie kwieciście pisała. <clears throat> To samo Miłosz, przecież pluł na Polskę ile się dało. To sami Żydzi właśnie plują na samych siebie, to oni tak mają. <clears throat> Ale nie wszyscy tacy są. Więc Biblia to jest wymysł czysto ludzki. Sakramenty też są wymyślone. Wszystko, co jest strukturą jakąkolwiek, regułą, wszystko jest wymyślone. Reguły zakonne też są wymyślone przez człowieka. To człowiek powymyślał wszystko. Nikt, Bóg tego nie robi, takich głupot. W niebie jest wolność i żadnych reguł nie ma. Jedyna reguła to kochać wszystkich jednakowo. I nie robić krzywdy nikomu, ani myślą, ani uczuciem, ani postawą. I to jest Biblia. Nic więcej nie potrzeba. <clears throat> Dlatego ojciec mówił nieraz, że tak łatwo się jest zbawić na ziemi. Kochać wszystkich jednakowo, przebaczać I być otwartym na największą prawdę, prawdę serca. Bo prawdziwa prawda jest prawdą serca. I Fula też, chorak, do której jeździłem, a katolicy wydali jej książkę i film zrobili, Czyściec. Ona w tamtych książkach nie mogła tego napisać, ale z nami rozmawiała o tym, o reinkarnacji, o wszystkich rzeczach. I też mówiła, że, je, że dlatego miała sporo książek hinduskich u siebie również. <clears throat> Czytała. <clears throat> Całe biblioteczki wkoło siebie miała. <clears throat> Przepraszam. Więc musimy się otwierać na prawdziwego Boga, a nie na Jehowego i tych wszystkich wynalazców Biblii. To są wszystko mm, nieprawda. Większość to jest nieprawda. Jak powiedziałem, parę tam rzeczy jest dobrych. No w każdej książce coś tam jest. To ojciec Pio mówi, aby tak się z każdej książki po parę zdań wzięło, po jednej nawet, to tam jest jakaś tam prawda. Reszta to jest myślona y, z, przez niewiedzę i przez chęć zarządzania władzy nad duszami, nad państwem, nad, nad tym, żeby innych upokorzyć, a siebie wywyższyć. Na tym to polega. <clears throat> Dobrze, to pomódlmy się. Więc nie słuchajcie ani ezoteryków, ani fanatyków religijnych. Ci, którzy Biblię studiują, to daleko od nich, daleko, naprawdę daleko. Ja studiowałem z dziesięć razy całą Biblię, przeczytałem. Na początku to jeszcze byłem tak zachwycony, bo byłem hermetyczny bardzo, w zakonie jeszcze. Ale potem, potem powoli, powoli już wiedziałem, że to już jest. Potem ojca dopytałem pewne sprawy. To już wiedziałem, że to już jest nie to. Nie to, czego szukałem, nie to, czego chciałem. Ale początki ktoś może tak mieć, więc jak ktoś wam truje o Biblii, tak Jehowi czy inni, to pamiętajcie, z daleka. Trzeba ich rozumieć, kochać, ale z daleka, bo to są wszyscy fanatycy żydowscy, żyd, żydowskiej Biblii. Wszystko wyrosło na tej, na tej właśnie żydowskiej Biblii. A przecież tak nie musi być i nie powinno nawet. Co to nas Izrael interesuje, a tu jest zupełnie inny kraj, gdzie indziej Europa i tak dalej. <clears throat> Oni sobie tak poprzenosili to wszędzie i nie głoszą tego, co trzeba, czyli Boga oryginalnego. <clears throat> Kto ma imieniny, urodziny, wszystkiego najlepszego życzę. Pomódlmy się o Polskę, aby się nawróciła opozycja, żeby się nawróciła i żeby w końcu kiedyś z powrotem rządziła prawica i prawdziwi konserwatyści. A prawdziwym konfer- konserwatystą jest ten, kto kocha wszystkich jednakowo i ma tą księgę wiedzy, księgę życia w sobie. Nie trzeba jej nawet czytać. Nie radzę czytać Biblii nikomu. Owszem, księża czytają, jak idziecie tam w niedzielę na mszę czy coś, to też czytają to Biblię, no ale to muszą skończyć z tym, z tym żydostwem. <laughs> No bo po co to komu potrzebne, do czego? Czy coś to daje? Ludzie ziewają i stają z daleka i się nudzą na tej, na tej mszy. <clears throat> Słowo jest życiem. Powinni głosić prawdziwą naukę i sami księża powinni piękne kazania mówić, homilie takie o życiu, o duszy, o pięknu, a nie tam sięgać po jakieś dwa tysiące lat wstecz i, i ludziom zawracać głowę jakimiś bzdurami, <clears throat> którzy sobie powymyślili na przykład Księgę Prawa. No, zastosuj Księgę Prawa dzisiaj. Nie ma szans. Głupota po prostu. Zniewolenie ludzi. <clears throat> Dobrze, to módlmy się za parlamentarzystów o nawrócenie, zwłaszcza tej lewej strony, aby ulegli miłości, mądrości i poparli Mateusza Morawieckiego w tej swojej misji, jaką tworzy Koalicja Spraw Polskich. Piękna idea, piękna. Ale oni wolą władzę tamci. Wolą nienawiść niż miłość do ojczyzny i do Boga. Szkoda. Ale Mateusz robi to, co może i nasz święty Duda, Andrzej Duda, prezydent, robi to samo, co może. Pan Jarosław Kaczyński, święty człowiek, też robi, co może. Natomiast Lech Wałęsa robi wszystko, co może, to robi źle. Teraz też tam już powiedział, żeby robić, zrobić referendum i obalić Andrzeja Dudę i, i do więzienia ich wrzucić. No, chyba tak mi się wydaje, że to odwrotnie powinno być. Zrobić referendum, odebrać Nagrodę Nobla Wałęsie i, i, i wsadzić go do kicia na ten koniec <laughs> życia. Bo to, co zrobił on z, z Tuskiem, jak obalił Olszewskiego, to właśnie teraz są skutki tego. To przez niego właśnie. Ojciec Pio mi to mówił. No ale już to mówiłem nieraz, więc Wałęsa oszalał, już zgłupiał, chyba się źle odżywia, bo tam kiedyś był na tej diecie Kwaśniewskiego, ale chyba zrezygnował i już mu mózg nie pracuje. <clears throat> Powinien wrócić do tej diety. Dobra. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. <clears throat> Przeczytam wam coś z drugiego tomu, tam jest. <clears throat> Pierwszy tam, to, to tam jest, na samym rogu. Pierwszy tom. Jest jeszcze dostępny na Allegro, można kupić. Maciuś tam już kupił parę książek, <clears throat> ten co nam nagrywa audiobooki i będzie wysyłał <clears throat> politykom. Jaki dostanie, już tam ma, ma adres, już wyślę mu. Niedługo, może już wysłał chyba. I potem jeszcze Jakubiak może dostanie i inni, żeby mieli również i taką alternatywę. <clears throat> Coś mi tutaj dzisiaj Na strunach siedzi. No, ja zawsze miałem, nigdy nie byłem dobry w mówieniu i trudno, tak już mam. Dobrze, to czytam wam teraz coś z tego drugiego tomu. <clears throat> No widzicie? Aniołowie kosmosu. Ludzie to również dawni aniołowie. To my jesteśmy tymi aniołami z kosmosu. Każdy jest aniołem, co wyszli z nieba pierwotnego. W swej pysze brną dalej, chociaż widzą, że energia im ucieka, że tylko u Boga jest pełny komfort życia, pomimo to idą wciąż kursem przez siebie obranym, katując wszystkich światami materialnymi, wszelkimi cywilizacjami, które w konsekwencji oznaczają jedynie wojny, pożogę, cierpienie i śmierć. Takie mamy niebo stworzone przez aniołów, którzy wyszli z nieba. I potem się robią takimi przywódcami, <clears throat> dyktatorami, którzy mają władzę nad innymi duszami, ciałami, ich, robią ich podległymi, albo ich zabijają, albo im złe prawa robią i wyzyskują dla swoich własnych korzyści. To jest to piękne niebo, które mamy tutaj. I Tusk robi to samo, opozycja chce tego samego. Jedynie prawica chciała dobrze dla Polski. Ci nie chcą dla Polski dobrze, tylko dla własnej wygódki. <clears throat> Dla władzy. Są po prostu niemotami duchowymi, nie widzą, mają bardzo słaby zasięg mądrości, nie widzą tych horyzontów, tylko widzą swoje podwórko, jak kura. <clears throat> P O to takie kury. A gdzie tam kury mniejsze niż kury? Nie wiem co, ale coś, co w ogóle nie mają żadnych horyzontów. <clears throat> I cała ekipa stara, która <laughs> powinna siedzieć gdzieś tam sobie i, i rozmyślać, to oni wrócili i chcą zrobić ferment w Polsce na nowo. <laughs> Dziwne to wszystko. I tak w koło Macieju, z powodu wolnej woli i pychy, ten czyściec trwa prawie, że w nieskończoność, tak mi powiedział ojciec Pio. Była wolność, wyszliśmy z nieba, a potem powstała pycha i z tego wszystkiego pokłócili się wszyscy. Ojciec Pio kiedyś powiedział nam, że, bo tysiące ludzi rozmawiało z ojcem Pio, Jan Paweł drugi też rozmawiał, tam go macie.
To powiedział, że nawet jak się anio- aniołowie, którzy zejdą z nieba, tutaj też potrafią się pokłócić. Aniołowie, którzy już byli w niebie, zeszli tu pomagać, też potrafią się pokłócić. Także nie jest źle, pokłótnia nie jest zła, nawet trzeba czasami się pokłócić, bo coś się dzieje, bo tak to by była nuda jak nie wiem co. <clears throat> Ale potem się godzą, wiedzą, o co chodzi, bo oni są mądrzy. Trzeba się kłócić mądrze, dla mądrości, a nie dla własnej popularności. Kłócimy się po to, żeby znaleźć mądrość. Oceniamy, krytykujemy po to, żeby znaleźć mądrość, bo jak będziemy tak tylko klęczeć przed Tuskiem, przed papieżami, przed biskupami, kardynałami, to nic z tego nie będzie. Bo oni są po prostu mm, upośledzeni duchowo. O, mo- można by tak powiedzieć. Ale pora, żeby się nawrócić. Dlaczego nie? Wszyscy mają szansę, bo wszyscy się ostatecznie zbawią, ale, ale mówię, nie słuchajcie fanatyków religijnych, bo oni wam powiedzą, że ci wszyscy niedobrzy pójdą do piekła. <laughs> No niech se idą do piekła. I tak piekła nie ma, ale oni wierzą w to piekło, no bo tak ktoś im to o tym powiedział, więc przenoszą to z jednego na drugiego. <clears throat> Nawet Czarzasty się zbawi. <laughs> Ten komunista. Dlaczego nie? Miller też się zbawi. Każdy ma serce, ma duszę i w pewnym momencie coś zrozumie, coś zaskoczy, jakiś tryb ruszy i się oczyści. Tylko teraz trzeba im w tym pomagać, żeby się oczyścili. Krytykować i mówić prawdę, a nie iść na ustępstwa, bo ustępstwa powodują jeszcze większe zło właśnie. Gdyby Jezus nie był prawdziwy, gdyby uległ Sanhedrynowi i tym wszystkim, którzy go osądzali, powiedział: przepraszam was, mieliście rację i puściliby go wolno, to już koniec. To już nie byłoby religii w ogóle. A on był, mówił prawdę, bo mówił, że poznacie prawdę, prawda was wyzwoli, nie poddał się do końca. Ukrzyżowali go, ale się nie poddał. Mówił prawdę do końca. I taki powinien być katolik. Nie rzymski kat, tylko katolik, który głosi prawdę i czuje prawdę. A prawda nie jest cała, w ogóle w Kościele nie jest prawdą. <laughs> Prawda to jest przez Kościół wymyślona. dziewięćdziesiąt procent co Kościół głosi jest nieprawda. A trochę tam prawdy reszta może jest. O tym się przekonają jeszcze nie za jakiś czas wszyscy. <clears throat> Czytam jeszcze jakąś myśl. Kto jest bezlitosny, może liczyć tylko na to samo.
Kto stał się miłością, może w tym świecie liczyć na zrozumienie i tolerancję. Ojciec Pio mówił, że, toleranc- że tolerancja też jest miłością. Więc trzeba być tolerancyjny. Wiemy, że świat grzeszy, my też grzeszymy, więc dla siebie musimy być tolerancyjni i dla świata, bo robimy często to, czego nie chcemy. Myślimy to, o czym nie chcemy myśleć. Często tak jest. Nie kontrolujesz myśli w każdej sekundzie. Ktoś ci coś powie, ktoś zadzwoni, w międzyczasie coś się stanie, nogę, ktoś ci podłoży albo się przewróci, że o próg i wy... To, a w międzyczasie jeszcze ktoś ci wejdzie do mieszkania albo coś, ktoś tam, coś tam i, i myślisz zupełnie nie tak, jakbyś chciał, bo wszystko ci zostało narzucone <laughs> do tej głowy, do tych zmysłów i, i, się, i się wkurzasz. <laughs> No widzicie, nie myślisz tak, jakbyś chciał. Więc musimy mieć wielką tolerancję, bo świat jest wielkim kołowrotkiem takim, <clears throat> gdzie wszystko się ciągle zmienia i nie zawsze na dobre, często na złe. Ale jeśli się modlimy, szukamy prawdy oryginalnej, to nawet jak upadamy i brudzimy się, to wstajemy i idziemy dalej do przodu. Tak Ojciec Pio kazał robić. A jak się zdenerwujesz i masz ochotę się wykląć, to się wyklnij. Idź tam do komórki, do piwnicy, klnij, ile ci tam sił starczy, tak jak ojciec mówił. I, <laughs> a żeby tylko nikt nie słyszał. Albo na papierze wszystkie przekleństwa świata sobie napisać na karteczce, żeby się wyżyć, bo psychika często tego potrzebuje, bo sobie nie radzi w tym świecie. Za trudny jest ten świat. I potem spalić to. Też to ojciec taką radę dał. Więc nie jest, nie, nie, nie przejmujcie się tym, że wam coś nie wyjdzie, że się zdenerwujecie, że naklniecie gdzieś. Normalne. Przez to też można być świętym do nieba pójść, bo masz serce otwarte i rozumiesz dużo. <clears throat> Jeszcze jedna myśl. Filozofia aniołów, którzy nie chcą podać ręki na zgodę Bogu, czyni nas śmiertelnikami. Bóg pierwszy podał rękę, my musimy tą rękę też <laughs> dać. Jak my uciekamy w ateizm, różne ideologie tęczowe, kapitalistyczne, jakieś komunistyczne, jakieś <laughs> inne, no to, no to, to nie podajemy ręki Bogu. Idziemy swoją ścieżką, która zaprowadzi nad przepaść. I Ojciec Pio mówił właśnie tak, że Bóg pierwszy podał rękę wszystkim uciekinierom z nieba. Jeszcze jedna myśl. Aniołowie zachwycili się swoją mocą, możliwościami, zabawą w strukturze ducha i materii. Napisali doktoraty z życia i nie mają ochoty się z tego wycofać. Dosłownie to samo, co dzieje się pośród naukowców u ludzi. Gdy naukowiec napisze mądrą książkę, w cudzysłowie mądrą, to poglądów w niej zawar- to poglądów w niej zawartych będzie bronił do grobowej deski. Często tak jest. Pomimo że nauka się zmieniła i poszła daleko do przodu.
I ojca słowa. Szatan nie odpuszcza na razie, ale ostatecznie stanie po prawicy Boga i osiągnie niebo. Tak mi ojciec powiedział. Szata tego świata, Fula to określała. Czyli wszyscy my, to szatan, to my tworzymy tego szat, szatana. Inaczej, inaczej Jezus oznacza jedyny emanujący zespół umysłów światłości. To Fula to mówiła i tłumaczyła. I szatan jest to samo, to jest szata tego świata, czyli wszyscy, którzy w tym świecie są i żyją, tworzą tą szatę, ten szatan właśnie. My też go tworzymy, jeśli jesteśmy źli i niedobrzy. Tworzymy tego szatana. Zbiorowo, indywidualnie, różnie bywa. W parlamencie jest zbiorowo. Lewica tworzy tego szatana <laughs> nadzwyczajnego. I cała ta opozycja. Ci po prawej stronie mniej, już są bardziej jedynymi emanującymi zespołami umysłów światłości. Ci jeszcze nie, a ci już tak. Ale ostatecznie wszyscy powrócą kiedyś do nieba. Tak Bóg kocha swoje dzieci. Słowa Ojca Pio. Więc powinni się wszyscy pogodzić. Jakby zrozumieli taką mądrość, o której ja mówię, to by się wszyscy pogodzili. <laughs> Lewica z prawicą by się pogodziła, no bo po co to walczyć? I tak wszyscy się zbawią. A co tu można zrobić? Podbić ten świat. No czym podbijesz ten świat? Że masz stanowisko <laughs> marszałka na przykład i się chwalisz tym, pod krawatem będziesz chodził teraz cały czas, z tego się chełpisz? <laughs> To nie tędy droga, absolutnie. <clears throat> Nie, nie żyjemy tu na ziemi po to, żeby robić kariery, jak ojciec mówił, i żeby, i żeby się dorabiać, bo żyjemy po to, żeby się zbawić. I muszą to wszyscy zrozumieć, od prawa do lewa. W Sejmie i w życiu. Jeszcze jedna myśl. Przeznaczeniem ludzkiego bytu jest odnalezienie sensu własnej egzystencji w źródle, tam skąd pochodzimy. Dobrze, to już tyle. I wiersz na końcu wam, wiersz Maćka. <clears throat> Bez tytułu. Uderzenie jesieni. Słodycz raju gorzknieje jak piołun. Więc jasne niebo odpłynęło jak latawiec. Stoję na skraju tęsknienia za dotykiem niedotykalnego. Moja droga zatrzymana w piekle czyśćca. Inne dusze popijają kawę na przybycie jasności. A jak dojrzeć jasność, skoro ona potrzebuje słońc?
Żałuję mego stanu odzwierzęcego, mego posiadania oczyma, pędu ślepego za widnokrąg arbuzów, za dolinę rozkoszy. Wciąż wabiony jak pszczoła dotykam kruchego cukru, kruchej substancji siebie. Żałuję za to tysięczne odejście od należytej mi ascezy biedy, za to, że oczy, węch, ręce czuć chcą być jak strucel, dotykać, pieścić, zatracać się. Żałuję wiarołomstwa i przegranych wiosen. Żałuję psiego skowytu i lamentu za inną psią dolą. Niechaj ja sam dotknę czyśćca biedy i pobłogosławię opór materii. No Maciek jest długo, długo rozmawiał z ojcem Pio. Nieraz żeśmy razem jeździli. Jego żona też i wielu naszych przyjaciół. Tu z Wrocławia mnóstwo osób rozmawiało z ojcem Pio. A już nie mówię o całej Polsce i z zagranicy przyjeżdżali. Listy tak samo były z całego świata. Walizki listów i ojciec Pio odpowiadał przez pięćdziesiąt lat <clears throat> na te listy różne. Dobrze, to trzymajcie się systemu miłości i idźcie pod prąd jak trzeba, idźcie z prądem jak trzeba, idźcie łagodnie jak trzeba. Lepiej, lepiej być łagodnym i wyrozumiałym niż, niż ostrym i, <laughs> i tam innym. Lepiej uczyć się mądrości, łagodności, a miłość pierwsza jest cierpliwa, cierpliwa. Miłość cierpliwa jest, łaskawa. Tego musimy się uczyć w systemie miłości. Jako uniwersalna wiedza dla zbawienia i rozwoju duszy indywidualnie i zbiorowo, i w państwie. I ta edukacja powinna trwać i powstać w ogóle, bo jeszcze jej nie ma. Na tych warunkach głębin właśnie mistycznych. To trzymajcie się systemu miłości i papa.